Cześć, witajcie w Drewutni Michała. Dzisiaj zrobimy sobie bazę. Wy z miniaturki już wiecie, jak to będzie wyglądało. Także zapraszam na odcinek. Zacznę od wymierzenia sobie tych legarów, ponieważ mam tak, dwie palety mocniejsze, dwie palety takie słabsze. Te mocniejsze będą na siedzisko, te słabsze będą pod kątem umieszczone z tyłu. Natomiast nie chcę, żeby palety leżały bezpośrednio na ziemi, bo mi bardzo szybko zbutwieją, chociaż i tak potem będą pomalowane, ale to potem dopiero. Wymierzę sobie teraz legary, na których te palety będą stały. Będą palety stały w ten sposób, tu będą oparcia. Także chcę, żeby legar trochę wystawał dla równowagi z przodu, odrobinę tylko. Wymierzę sobie teraz to i dotnę cztery takie legary, ponieważ chcę, żeby sto trzynaście to nierówno jest, więc zrobimy sobie w moim przypadku sto dziesięć. Hop. To nie, a to tak. Piłę odłączam, jakby nie daj Boże dzieciaki dotknęły. To jest odpad. Dobra, piłę odkładam. I już Wam pokazuję, jaki jest plan. O, tu w naszym salonie nabrudziłem. Mówi się trudno. Zaraz to sobie dokładniej ułożymy. Ale plan jest taki, że tu będzie jedna paleta, druga paleta. Hopa. Hopa, hopa, trzecia paleta. Tu nam między nogami wyrośnie drzewko, trudno. I czwarta paleta. O. Ciach. I ciach. O! Uh. Ponieważ nie chcemy ranić drzew, to musimy jakoś alternatywne sposoby mocowania naszych oparć wymyślić. Mianowicie to oparcie będzie miało taką długą dechę przymocowaną. Dzięki temu... O, ciężkie, ciężkie, ciężkie. Hops. O. Popatrzcie, tu przymocuję dechę. Zakładam, że na oparcie moje kochane dzieciaczki nie będą napierać jakoś szalenie. O. I z tą dechą będzie się trzymało. Tutaj jest wystarczająco oparcia. Do przodu się nie wysunie, bo ym, nasza dolna paleta będzie przykręcona do, do legarów, także powinno to być względnie stabilne. Zanim oprę nasze oparcie, to jeszcze przykręcę te doły. Wyrównam tak mniej więcej. O, dobra, dobra, prawy z lewym.
Dobra, ten etap zrobiony. Lewe oparcie mogę przymierzyć o, i oprzeć. O, bo, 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 bo. Ciężkie, ciężkie. No rewelacja. Prawe oparcie na razie jest luźne, ale już tylko chwilę. Tutaj przykręcę je do tej naszej deski. I teraz przez dechę wkręcam. Dobra. A z tej strony, ponieważ tu by była za duża dźwignia i mogłoby się, widzicie jak się buja? To przymocujemy sobie dechę i ją tam zaprzemy. Teraz tutaj wygrzebię miejsce, żeby ją zaprzeć. Hop. Ona zbutwieje, ale nie od razu. Jakoś tam trzymać będzie. I teraz dokręcę drugą śrubę, jakby ktoś planował tu szaleć. W ten sposób oba siedziska mamy, mamy stabilne. Zakładam, że nikt nie będzie się na to rzucał. Teraz zajmiemy się naszym daszkiem, który ma nas chronić i od słońca, i też od drobnego deszczu albo jakichś igieł. Stworzy nam taką bazę. Cztery drzewa tu, tu i tu mam jako narożniki. Potrzebuję tu jeszcze patyk, palik, żeby naszą, yy, nasz daszek rozpiąć, ale najpierw go sobie rozłożę i wymierzę, w którym miejscu ten palik muszę wbić. Jak zapewne wiecie i pamiętacie, żeby osadzić palik, żeby się trzymał i nie latał nam, kopiemy dziurę, wkładamy palik, obrzucamy kamieniami, kamienie, trochę ziemi, kamienie, trochę ziemi, dzięki temu od razu będzie stał sztywno tam, gdzie chcemy, zwłaszcza że ten będzie mocno naprężany przez nasz daszek, więc musi być solidnie osadzony. Teraz czeka nas rozpięcie naszego daszku. Oczywiście można by to sobie wszystko wymierzyć, ile linek, gdzie potrzebujemy, ale my idziemy na żywioł. Planuję daszek dać pod tym kątem, tak aby tak, że jak dzieciaki tu będą siedzieć, to słońce ich nie będzie razić i będą mieli taką prawdziwą bazę. Ten daszek jest dosyć lekki, także zakładam, że parakord w zupełności wystarczy. Na razie przywiązuję, tak powiedzmy, byle jak. Ta dwa są. Teraz tutaj do tego drzewa, tak trochę niżej. Słuchajcie, no moim zdaniem jest całkiem, całkiem coraz lepiej, coraz lepiej jest. Pam, param. Pam, pam, pam. Hopsa, hopsa. O lala. Hops. Hop. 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 O Boże. O, słuchajcie. No, jak zwykle rewelacja. Kolejny sukces. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!